Cześć, witam was wszystkich na moim kanale, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić timelapse z dowolnej gry, jakiej tylko chcecie, i wrzucić go na przykład y, do pliku, którym już będziecie mogli go y, zaploadować na YouTube. Także y, jeżeli chcecie więcej takich filmów z Lightworka, możecie strzelić łapę w górę oraz dać suba i napisać komentarz, że chcecie. No to tak, oczywiście pierwsze, co potrzebujecie, to jest program Lightworks. Ja mam wersję cztery czternaście kropka pięć, także wchodzimy w nią. Jak widzicie, tutaj mamy różne moje filmy już pomontowane. No ja wam pokażę dzisiaj taki krótki filmik z Euro Trucka, który można dać na timelapse'a. Także zobaczcie. Musicie najpierw wejść w Click New Project, tutaj wpisujecie sobie nazwę, ja sobie wpiszę YouTube, dajecie tutaj, tutaj zaznaczacie opcję, ile chcecie mieć klatek na sekundę, ja daję sześćdziesiąt. Tak, i dajemy create. Następnie to wchodzicie, widzicie local files i tutaj wchodzicie sobie na przykład video. Tutaj w place videos i macie różne swoje nagrania. Ja akurat mam tutaj w tym folderze, możecie mieć to gdzie indziej. Następnie wchodzimy w grę, jaką chcecie, jaką chcecie zaploadować, w sensie jaki, jaki film chcecie zaploadować. No i ja tutaj mam na przykład taki krótki film z Euro Trucka i dajemy sobie, klikamy dwa razy na niego i mamy imported. Następnie jak wchodzicie tutaj project content, macie go tutaj wrzuconego i następne, co musicie zrobić, to wchodzicie w edit i sobie go przeciągnąć tutaj na dół. O, i oto macie film przełożony na Lightworka. No i następne, co musicie zrobić, albo co możecie po prostu zrobić, to wrzucić jakąś piosenkę, żeby po prostu film nudny nie był, także e, klikacie sobie jeszcze raz na Local Files, wchodzicie sobie teraz tam, gdzie macie swoje piosenki, ja mam na przykład Pictures, no i tutaj sobie wybieracie, yy, już wam pokazuję, o, na przykład tutaj mamy pioseneczkę yy, o nazwie Why You Lose, ona była już kiedyś u mnie w odcinku, no dobra, to jest nieważne, importujemy ją i wchodzimy yy, tutaj w Edit, jedno sobie możecie zamknąć, ok, Project Contents, Edit i Edit, no dobra, niech wam będzie. <laughs> I, i wrzucacie sobie ją tutaj pod nasz film. Yy, następnie, jeżeli nie chcecie, żeby ona była zbyt długa, to sobie ją po prostu skracacie do poziomu naszego filmu. Ona się teraz skończy idealnie wtedy, kiedy skończy się nasz film. Dobra, i jeszcze tutaj wam pokażę, że można tak zrobić, że na przykład Ctrl X albo po prostu, czekajcie chwilę.
Yy, tutaj możecie przesunąć sobie stąd, nacisnąć X i gdy naciśniecie X, wycina wam resztę, bo inaczej gdybyście nie nacisnęli tego X, gdybyście nie wycięli reszty tego filmu, yy, mielibyście po prostu jeszcze takie jakby puste miejsce z czarnym ekranem, także zawsze jak już to zrobicie, jak wrzucicie sobie film, wrzucicie sobie muzykę, yy, potem naciśnijcie, przesuńcie to yy, tam akurat się kończy, na przykład dajmy na to, tu by się kończyło, to od tego momentu do końca, w sensie nie musicie nawet do końca jechać, po prostu naciskacie w tym momencie się kończy film, naciskacie X i wam ucina, patrzcie, i ucina wam film, także macie jak to zrobić. No dobra, e, akurat w moim przypadku jest to już zrobione. Dobra, e, tutaj macie teraz muzykę, możemy sobie puścić. Widzicie? Tylko teraz, o, widzicie, macie piosenkę i macie film. E, no i następne, co musicie zrobić, to przyspieszyć ten film, ale tylko z Eurotracka, nie z naszej muzyki. W sensie z Eurotracka, no z dowolnej gry, jakiej chcecie, czyli yy, naklikacie na to yy, i tu powinniście mieć za chwilę, czekajcie chwilę, jeszcze sobie tutaj przejdę yy, do rzeczy. O, i klikacie prawym przyciskiem myszy na, yy, na waszą yy, ścieżkę z gry i dajecie speed. No i tutaj wybieracie sobie, jaką chcecie mieć szybkość tego filmu. W moim przypadku yy, dam sobie dwieście procent, żeby nie był za szybki, aczkolwiek możecie użyć też większe, yy, większe wartości liczbowe. No dobra, klikacie do it i macie przyspieszone. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Widzicie, mamy w tej chwili przyspieszony film z Eurotracka, muzykę mamy normalnie. No dobra, tylko jak mogliście usłyszeć, mieliśmy tam lekkie y, odgłosy, lekko słyszalne odgłosy z gry. No dobra, teraz jak to zrobić? Wchodzimy w audio, prosta rzecz, w audio. Tu macie takie suwaczki. Tutaj macie na przykład przy muzyce i tutaj macie do muzyki, a tutaj macie do Eurotracka. No i po prostu dajecie tutaj, ściszacie jak chcecie. O, na przykład ja dałem sobie tutaj tak, żeby nie w ogóle nie słychać było gry, bo mi to niepotrzebne. No a tutaj macie na przykład w grze muzyki. No i proszę, tutaj macie ścieżkę dźwiękową, jest taka tutaj ściszę. Przesuwacie po prostu w dół, no ściszyliście, zobaczycie teraz. O, i mamy cichutko muzykę i wszystko mamy cichutko. No ale to jest jednak cicho jak chcecie, ja sobie dam trochę głośniej jeszcze. O, zobaczcie teraz. No jak widzicie, macie tak naprawdę już zrobionego timelapse'a. Yy, no dobra, gdy już mamy gotowy film, jeszcze możecie sobie podglądnąć, czy wszystko gra.
W moim przypadku wszystko już gra i film jest tak naprawdę gotowy do wrzucenia. A więc jak go teraz zapisać, bo możecie zobaczyć, że tutaj nigdzie nie ma opcji zapisz. Yy, robimy to następująco. Klikamy prawym przyciskiem myszy na nasz ekran z grą, yy, czy ogólnie z filmem i klikacie tutaj eksport. Yy, przejdziecie na, na kursorem myszki na eksport. Następnie musicie kliknąć w YouTube i format to jest tylko oczywiście, nie będzie wam tam uploadowało, no chyba że to chcecie. No i wybieracie sobie framerate, size, oczywiście tutaj y, na, największa rozdzielczość, jaka jest możliwa w tej opcji bez Pro, jest siedemset dwadzieścia p, aczkolwiek myślę, że H D wam wystarczy. Y, no dobra. I tutaj sobie oczywiście dajecie, gdzie chcecie to zapisać, czyli folder, no i zapisujecie. Dajemy start. O, i tutaj się wam konwertuje y, film. Oczywiście ja tego nie będę teraz robił, bo ja to już zrobię potem. Ok. No ale generalnie wszystko wytłumaczyłem wam w tym filmie. Także dzięki wam serdecznie za oglądnięcie tego poradnika. Y, trzymajcie się, do usłyszenia, siemanko.